Część czwarta. Usługiwanie. Brudna robota. Dzwonek przy bramie do Dohnavur nieprzerwanie dźwięczał. Gdy Amy Carmichael otworzyła bramę, zobaczyła pastora lokalnego kościoła trzymającego w ramionach niemowlę.
Ona ma tylko 13 dni.
Powiedział pastor.
Uratowałem ją z hinduskiej świątyni. Czy weźmiesz ją, Amma?
O! Wyszeptała 10-letnia Prena, jak tylko zobaczyła maleńką, pomarszczoną twarz. Czy mogę nadać jej imię? Prena była pierwszym dzieckiem świątyni, które zamieszkało z Amy. Amy uśmiechnęła się tylko i skinęła głową. Nazwijmy ją Ametyst. To jeden z klejnotów świętego miasta, powiedziała Prena. Wkrótce do Dohnavur przyniesiono następne dziecko. Prena nazwała je Szafir. W 1904 roku w Dohnavur mieszkało już 17 dzieci, a 6 z nich uratowane zostało ze świątyń. Te maleńkie klejnoty przysparzały sporo kłopotów. Trzeba je było nakarmić, zmieniać pieluchy, ukołysać, uspokoić, a potem wszystko jeszcze raz od nowa. Czasami, gdy Amy kołysała płaczące dziecko, przypominała jej się radość podróżowania od wioski do wioski i opowiadania o Jezusie. Czy podjęła dobrą decyzję, porzucając tak ważną pracę dla opiekowania się dziećmi? Potem raz jeszcze przeczytała w Biblii historię o tym, jak Jezus klęknął, aby umyć stopy uczniom. To była brudna robota, praca sługi. Potem nakazał uczniom, by go naśladowali. Amy przytaknęła. Tak, będę to czynić. Jestem Bożym sługą, a On dał mi te maleństwa, żebym się o nie troszczyła. Dla kobiet z grupy Stery Cluster, które pomagały Amy, to nie było takie proste. W Indiach każde działanie, każdy rodzaj pracy, jaką można było wykonywać, kogo można było poślubić, kim byli twoi znajomi, wszystko było określone przez kastę, czyli grupę społeczną, do jakiej się należało. Była kasta rządząca, kasta pracowników intelektualnych, kasta rolników, kasta pracowników medycznych, kasta ludzi, którzy wykonywali wozy, kasta tych, którzy sprzątali ulice i tak dalej, i tak dalej. Nawet wśród służących były różne kasty. Osoba, która podawała do stołu, nie mogła już zmywać naczyń.
Pewnego dnia młoda chrześcijanka przybyła do Dohnavur. Chciała pomóc w pracy z dziećmi. Amy poprosiła ją, by umyła podłogę. Kobieta odmówiła. Nie mogę, zabrania mi moja kasta. To byłoby zbyt upokarzające. Amy wzięła wiadro pełne wody z proszkiem, uklękła i zaczęła szorować podłogę. Powiedziała delikatnie. Prace domowe, tak jak każda inna praca, są pracą dla Boga. Cokolwiek robimy, staje się dobrym i świętym zadaniem, jeśli tylko robimy to dla Pana Boga. Nowa pracownica była zawstydzona, widząc irlandzką misjonarkę na kolanach z zapałem szorującą podłogę. Ponamal, mądra kobieta indyjska, która towarzyszyła Amy od początku, uśmiechnęła się mówiąc: Amma, czyli mama, nigdy nie prosi nas o zrobienie czegoś, czego sama nie robi. Koniec. Usługiwanie to robienie każdego rodzaju pracy po to, by podobać się Jezusowi. Fragment z Pisma Świętego. Jeśli tedy ja, Pan i Nauczyciel, umyłem nogi wasze, i wy winniście sobie nawzajem umywać nogi. Albowiem dałem wam przykład, byście i wy czynili tak, jak ja wam uczyniłem. Ewangelia Jana, rozdział 13, werset 14 i 15. Pytania. Pytanie numer 1. Jak myślisz, czy decyzja Amy o zaprzestaniu podróżowania i głoszenia Ewangelii po to, aby opiekować się dziećmi, była dobrym wyborem? Powiedz, dlaczego tak albo dlaczego nie. Pytanie numer 2. Jak myślisz, dlaczego Amy sama umyła podłogę, zamiast nakazać nowej pracownicy wykonania tego zadania? Pytanie numer 3. Co ty możesz dzisiaj zrobić, aby naśladować przykład Jezusa w usługiwaniu? Koniec.